Hej, hej, witam serdecznie, z tej strony Mario. Zapraszam na kolejny odcineczek z Assassin's Creed Shadow. E, <clears throat> tak jak mówiliśmy w, os o, w ostatnim odcineczku, zrobimy sobie tę misję dla e, misia Kuny, Kuma, tutaj tego koleżki. E, są to zadania właśnie z tymi dajkanami, więc ja bym się pozbył co najmniej dwóch, no albo w sumie wszystkich się pozbędziemy tych dajkanów. I zobaczymy, co z tego wyniknie. Mam tutaj jednego w okolicy. O, tu dokładniej mówiąc. Proszę bardzo. Jakaś zamaskowana pipa, który tu siedzi. Ja dam radę ją tak podejść tutaj od tyłu?
I will gut you!
No matter where the fox runs, the grass will be pushed aside, and it will be hunted down.
Ej, ej. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. O, nie trafiłem. Jop. Lecimy sobie.
Three of the corrupt Daikan are dead. I must finish the rest.
I pozamiatane, nie? Konkubina, tak? I tyle. I tyle się zro... pani konkubiny zostało. Mokra plama na podłodze i tyle. Dobra, co? Lecimy po kolejnego. Gdzie tu będzie kolejny? Gdzieś tam do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. O kurde, no, do, dosyć daleko. Na samym tu czubeczku. Ja tu dziś byłem w okolicy, z tego co widzę. No ale dobra, to co? Widzimy się gdzieś w okolicach kolejnego celu. Okej. Dotarłem gdzieś tutaj w okolicy, ale niestety muszę się przedostać przez ten zamek. Ej. Dobra, ten się zaraz i tak pewnie wykrwawi, co? Tak jest. Jop. Nie trafiłem go. Serio. Dobra, bo on, on jest gdzieś tam generalnie. Ale mi się zdaje, że ja muszę się przedostać przez ten zamek. W ogóle muszę znaleźć jakieś wskazówki. Ja dam radę ich tutaj tak. No dam radę, no. Tyk. Jeden. Drugi. Gdzie jesteś? Nie ma drugiego, dobra. Wbijamy się. Wbijamy się na ten zameczek. Ej. I hop.
Dobra.
I killed.
Dobra, ej, ej. Oj, kurde. Dobra, ten dostał. Widzę, że muszę ich trochę wyprowadzić tu. Chodźcie. A tu w ogóle jest
Stand a chance.
Samuraj Daisho w ogóle to jest. Jop. Dobra. Atak, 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 atak. Kurwa, znowu nie trafiłem, serio? Dobra, kurde. Dawaj go. No znowu nie trafiłem. Właśnie to jest, to jest ten problem na takich terenach. Ciężko trafić. Chodź tu, nie będziesz mnie tu kurwa z łuku strzelał, frajerze. Kolejny. Co za kurde frajery, nie? Oni mnie tu kurde próbowali, wiecie, z łuku kurde napierdzielać. Ja wam dam. Dobra, gdzie co jest Samuraj Daisho? Czy on do, dla mnie nic nie miał? Nie. Najwidoczniej nie. Ale jest tutaj skrzyneczka, więc sobie ogarnę tą skrzyneczkę. O, coś czuję, że będzie trzeba się tutaj przebić przez cały ten e, zameczek. Ale w sumie zamku nie, nie robiliśmy już dawno, dawno. A możemy sobie jakiś tutaj zamek zrobić. W sensie, wiecie. Dobra, tam się nawet nie będę wbijał. Tam chyba też nie. Idźmy po prostu przed siebie.
Oh?
O, tam jest jeden. Tam jest skrzynka i tam jest samuraj.
Could someone be hiding? You're mine. That's it! You're dead! The distress call!
Tak? Chodź, chodź.
I lost.
Jak ty możesz mnie skończyć, jak ty nawet nie wiesz, gdzie ja jestem? A, tak jest. Tak. Dobrze. Dobra. Wykończony. Przepięknie. Przepięknie wykończony. I co? Jest tam ich kilku. Dam sobie to tylko tutaj, o. Japs. Dobra.
Hmm.
I co? Tu mamy jednego samuraja. Tam jest drugi samurajek, nie?
Chodź.
Who's playing tricks?
Ja, to tylko ja. Ale zajebiście wygląda w tym stroju czerwono-czarnym, naprawdę. Jops. Dzień dobry. Dobranoc. No nie widzę, trzeba się tu wbić.
My eyes playing tricks?
No jest tam Samuraj Daisho oczywiście też. No, no już mnie zauważyli, okej. Spierdzielamy stąd. Nie, ja nie dam rady chyba zaskoczyć za bardzo, co?
If you find something, call it out. Get over there. I've got you. The shadow! Don't see them.
No chodź. Wyjdziesz? Drugi. Jeszcze ktoś?
Let's go.
No. Ja jestem gotowy, chodź. O, ale to był cios. Przepotężny. Dobra, ja sobie poczekam na naszego samuraja. Nie, nie, chodź, chodź. Chodź tu trochę niżej. Dobrze. To jest dobry atak. To jest naprawdę dobry atak. I teraz ten. Ciachamy cię. Oj, a. Ty, ty, ty. Co to za granie mnie tutaj? Dobrze. I kończymy cię. Jeszcze ktoś?
Hey.
Heh. Dobranoc. Dobra, to sobie pozbieramy tylko e, moje kunaje. Bo szkoda by było pozostawiać tych kunai tyle. A tam jest jeden, tam jest kolejny. O! Dzień dobry.
This won't take a minute.
No, no, no nie. Czekajcie, muszę się gdzieś tu jakoś sprytnie dobrać do niego. O, właśnie.
This could be trouble.
Chowamy się, chowamy się tu. To jest jeden z naszych przeciw...
Am I being toyed with?
Tak. To jest jeden z naszych przeciwników prawdopodobnie. Albo chociaż...
You are the shadow of Iga!
Albo chociażby tutaj może były jakieś informacje do zebrania. Najprawdopodobniej po prostu były informacje. Dlatego on mi się podświetlał na niebiesko. Bo sam cel jest gdzieś tam. Daleko, daleko. Ale kurde, kusi mnie tutaj wejść. No właśnie, tu mam tego. Ale tu chyba ten jeden samuraj mi tylko został. Co do zabicia? O kurde, on tutaj jest, widzę. I hop. No i proszę bardzo. Pokonany. Ja sobie tylko tutaj zapasy wezmę. O. Lecimy odebrać skrzyneczkę. Ciekawe, co jest dzisiaj. Co dzisiaj nam wylosowuje e, skrzyneczka. O, a co to jeszcze jeden samuraj Daisho jest? To widocznie jest gdzieś tam, nie? O, jest, no. Ale to się da radę. Da się radę. Jesteś?
I'll look into that.
Niestety nie zdążyłeś, kolego. Kiepski z ciebie wartownik.
Fade away.
Ej, ej. Bez takich numerów mi tu.
Oh, what's that over there?
O! Nic, nic takiego. Chodź, przekonasz się.
I wonder what I will find. I will make it quick.
<laughs> Kto kogo, kurde, szybko załatwi, co?
You will die here. How did they escape?
<laughs> A no tak, uciekłem przed... Chowałem się przed tobą. O ty kurde gnojcu. Dobra, on rozebrany ze zbroi. Teraz będzie łatwiej cię rozebrać. Dorwać się do ciebie. I główka leci. A. Pięknie. Gardełko poderżnięte. Tu jest kolejna skrzynka.
Hey?
To był samuraj Daisho? Serio? Gdzie tu jest? Tam jest jeszcze jeden.
It's probably nothing.
Chowamy się dalej. I z rozbiegu. Jeps. Dobranoc. Czy ktoś tu w środku jest? Prawdopodobnie. Ja tu... Mi tu kurde kaszlał. Tak się zastanawiam, kto mi tu kurwa kaszle?
Huh? What could that be?
Ej, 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 ej. Nie, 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 nie. Nic, nic nie widziałeś. Dobrze. Po cichaczu. Pyk. Czy ktoś tu kole... kolejnych kolegów mamy? Ewidentnie tam ktoś jest jeden. Ale nie wywabię go tak, niestety. Troszeczkę za daleko jest. I za mało widoczny, niestety. Ale jak ja bym sobie tutaj tędy weszedł. O. Dobranoc. Mógłbym tutaj wpaść jak Yasuke i roz, robić rozpiździaj. O, tutaj punkt synchronizacji przy okazji. Dobra, nie będziemy już brali tego.
I'll look over there.
On jest tam. A ty skąd się tu wziąłeś? Czy on był schowany za schodami, czy jak? Ty, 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 nic nie widziałeś? Dobra, no jest ich tam kilku. Dobra. Nie miał szans. Nie miał kolega szans w ogóle. <laughs> Czy ktoś idzie do mnie? No ewidentnie ktoś idzie. Proszę bardzo. Pozbyć się możliwie jak najwięcej. Zanim zacznie się dobierać do tego kurde frajera. Tu cywile, tu cywile.
Hello!
O, koneser, proszę bardzo. Heh. Serio?
Something there. Let's see what you...
Dwa, dwa mocne ciosy i nie ma. Ale że tego konesera tak łatwo załatwiłem. No, liczyłem, że na jakąś lepszą walkę z nim. Co tu jest? A, dobra, przeczytaj list. Czyli mamy jakieś pewnie poszlaki. E, mianowicie kolejnego celu.
Oh?
Hej.
What's over there?
Jop. Dobranoc. Dobra, sobie tylko ten punkt szybkiej podróży odblokuję synchronizację. Dawaj, dawaj. No, skakuj. Nie tędy. Tu. A, okej. Tu jest po prostu drabina. Właź na drabinę. Zobaczmy, jaki tu jest teren w ogóle. To jest końcówka mapy już. Tu się za dużo nie, nie pokaże nam. Ale ogólnie tak jak patrzyłem w ostatnim odcinku, tyle co jest tu do odkrywania. O, na pewno nie na odcinki, bo za dużo tego wszystkiego jest. O kurde, osiem punktów dostałem. Ale kurde, mamy nowy... Co tam, co tam dostaliśmy? Tanto? Nie, nie tanto. Kała. Kurczę, o, przyrost zatrucia, zatrucie jakieś dostaliśmy. Ja nie lubię tego tanto. Nie wiem, jakoś nie pasuje mi to ta broń. W ogóle mi nie pasuje ta broń. Szansa na atak krytyczny. O kurdełe. Ale to, to, to wy, wygrywa mimo wszystko. I co to jest jeszcze? Ocenie, obrażenia, odsłonięte cele. Hmm. No tutaj na pewno zdrowie, więcej mam zdrowia. Do przemyślenia, wiadomo. Ale tak. Ten załatwiony. Lecimy po kolejnego. Nawet Hegonista. Już chyba nawet wiem, gdzie on jest. Ja się tu kiedyś próbowałem na niego zaczaić, ale byłem za słaby na to. O, zobaczcie teraz na spokojnie, jak wygląda ten strój. No, zarąbiście ona wygląda w tym stroju. Nawet lepiej niż w tym e, typowo asasińskim, nie?
Okej, wychodzimy i lecimy po niego. Daleko nie jest. sto metrów tylko, więc nawet nie będę wam wycinał, bo nie ma sensu. Tylko to, teraz będzie trzeba się po prostu do niego wbić. To nie, nie będzie dużym problemem prawdopodobnie.
This place is hostile. Best to go unnoticed.
O, proszę bardzo. Dobranoc. Uciekamy.
The Daikan Okudaira Toshizo is dead. The field workers will no longer have to suffer for his selfishness.
Eh. No, sami widzicie, no kurde, wystarczy jeden dobry strzał. Jeden dobry, kurde, strzał. I co? Hegonista zabity. To lecimy po kolejnego. Kto to jest w ogóle? Łowca mieczy. Ciekawe. Ale z tym bym sobie akurat już chciał zawalczyć. Mm, tutaj kawałek. Kawałek do niego niestety będzie. O, żeby się przebiec. No i jeszcze pewnie będzie trzeba się udać do Komy, zdać mu relację, że wszyscy są... E, że się pozbyliśmy już wszystkich. Ten skok wiary, nie? Dobra. Gdzie tu jest mój znacznik? Koniku! Którędy? Czy ja muszę biec tędy? Najprawdopodobniej, ale czemu mi nie wyznacza? Dobra, teraz mi dopiero wyznaczy chyba drogę, co?
Easy.
No dawaj. Teraz, to kurde, dopiero? Dopiero? No czasami to tak niestety działa e, kiepsko. W ogóle optym-, optymalizacja tej gry to jest tragedia. Ja jakoś mega słabego komputera nie mam, ale i tak tutaj trzydzieści sześćdziesiąt wymięka, pięćdziesiąt trzy F P S-y przy takiej pogodzie.
What is that?
Ronin! Chodź, Roninku. Pyk. Jop. I dobranoc. Ja to miałem za zadanie jakichś Roninów e, zabijać, więc jak najbardziej.
Wiadomo, ja sobie tam może będę grał jeszcze poza,
さあ、走れ!
po zakończeniu całej tutaj e, serii, żeby po prostu dokończyć sam sobie, ale raczej nie będę tutaj robił tej gry na maksa. Raczej wątpię w to. O! A tu co? Ej, kolego. Dobra, bo tutaj wystarczy co? Ej! Łowca mieczy. Mamy cię. Ej. Dobra. No. Trzeba się z nim rozprawić porządnie. Ej. Kurde, czasami nie reaguje tak, jak powinna.
The sword hunt is over. That's the corrupt Daikan dealt with. I must tell Kuma.
Dobra, a teraz co on tutaj jeszcze ma do powiedzenia? Masz coś do powiedzenia? Nie bardzo. Dobra. Czyli co? Wszyscy Dajkanowie załatwieni. Ja muszę się tylko wydostać z, ze strefy zagrożenia. I lecimy do pana Kumy. Kuma, gdzie jesteś, Kuma? Okej. Dajkan załatwiony, Kuma. Już do ciebie lecę. Odebrać moje nagrody. Tu jest Kuma, proszę bardzo. Pyk. Wiadomo, można by scalakować tą grę. E, nie wiem, powiedzmy na, na live'ach, ale ja bym musiał zrobić, nie wiem, z dwanaście godzin live'a, żeby ją scalakować już chyba do końca. Chyba by nawet nie wystarczyło. Tak mi się coś wydaje. Ta gra jest choro. Horrendalnie wielka. Dobra, coś mi się tam odkryło. Ja muszę po prostu właść tej lampy na O E. Mamy naszego grubaska.
That look in your eyes. The Daikan are dealt with, aren't they?
The people are free from their greed and corruption.
One sword where a dozen others would have failed. Remind me never to offend you. I am grateful for what you have done to help Lady Oichi. But there is someone else who wishes to speak with you.
O!
This way, please.
Okej. A to ci ciekawe.
Lady Nene.
Nene.
Naoe of Iga. I know of your league and your mission. I want to thank you personally for freeing Lady Oichi from the shackles of the Daikan. They were ruthless in their methods, but so were you. And with that, you have made straight the way.
I understand. You used us to achieve your own ends. What are they? What were you planning?
While Lord Hideyoshi takes to the field of war, the other matters of the realm fall to me. What you have won here is information on how to steward it. Which tax practices failed and which work.
Hmm.
Sword hunts, land surveys, tools which in the hands of weak men will harm, not help.
No dobra.
But in the right hands.
Ha. Ha, kurde, ciężko powiedzieć.
All that power to control in a single pair of hands can be a danger to the people.
Is what you do different? Your league shapes the course of an entire land with a single blade in the dark. The land under one sword, Lord Nobunaga's dream.
Hmm.
He lies dead, but the dream persists, an ember sailing through the dark. The house of Hashiba Hideyoshi intends to catch that flame.
Promise me. Promise me that this path will not echo Nobunaga's cruelty or his blood-soaked ambition.
The people and I owe you a great deal of thanks. My attendants will see to your recompense. I take my leave.
Okej. Okej, no ciekawe, ciekawe. Dobra, no dostałem złoto, no wiadomo, tak? Jakiś tam legendarny przedmiot. I kurde, kolejny poziom, no. Punkt obserwacyjny Kumy. I kolejny punkt dostałem, no, no wiadomo, tutaj tych punktów się zdobywa mega. Czyli co? To byśmy mieli załatwione. Czyli pan Kuma ogarnięty. To nie wiem, czemu mi się nie, nie zrobiło, ale mniejsza z tym, zostawmy to. Czyli co? Tu byśmy mieli praktycznie wszy-, prawie że wszystko. Musiałbym zrobić tego Shinbaku teraz.
Czyli zapraszam na kolejny odcinek, w którym będziemy właśnie polować już na tego chujca zdradzieckiego, Mitsuhide, który nie tylko zdradził naszego pana, ale zdradził i też nas. Aż, a, to co? Na razie, do następnego odcineczka. Nara.